Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema sposobami, jak poprawić swoją kreatywność. Także zaczynając bez zbędnego przedłużania, pierwszym sposobem jest gra. Polega ona na tym, że macie dziewięć kostek i na każdej z tych dziewięciu kostek macie różne obrazki. Rzucacie tymi kostkami i patrząc na te obrazki, które Wam się wylosowały, musicie ułożyć z tego historię. Nie wiem, jak się one nazywają, bo ja mam je w wersji angielskiej. Nie wiem, jak one się nazywają w Polsce. Wiem, że one są ogólnodostępne, chyba dostaniecie je w Empiku. Nie wiem, czy jakoś Magic Stories, coś takiego. Na pewno dacie radę to znaleźć. Jest to dosyć popularna gra, także polecam. Ja się przy niej świetnie bawiłam z rodziną, gdzie każdy musiał wymyślić jakąś krótką historyjkę z tymi obrazkami. Są też różne wersje tych kostek, także każdy znajdzie coś dla siebie. Musicie naprawdę czasami wytężyć umysł, żeby wymyślić coś, bo czasami kompletnie nie ma to połączenia, więc fajnie tak możecie rozwinąć swoją kreatywność. Drugą rzeczą jest to przeczytanie lub napisanie fantasy. I ja wiem, że to nie jest dla każdego i jakby jest to jak najbardziej zrozumiałe, ale myślę, gdy jednak mamy problem jakiś, gdy robimy właśnie jakiś projekt i mamy problem z kreatywnością i wiemy, że nie możemy nic wymyślić, nic nam nie przychodzi do głowy, to właśnie takie przeczytanie fantasy albo napisanie, spróbowanie napisania swojego fantasy to jest wyjście poza wszelkie ramy świata codziennego. Tak naprawdę nic was nie ogranicza i możecie pisać o dosłownie wszystkim. Możecie wymyślić sobie każdego stwora, każdą postać, jakkolwiek chcecie. Może być to człowiek, ale z uszami królika. No cokolwiek byście chcieli, możecie wymyśleć. Także nic, kompletnie nic was nie ogranicza podczas czytania i pisania fantasy. Dodatkowo świetnie to pobudza wyobraźnię, bo każdą postać, każdą sytuację musicie sobie wyobrazić i każdy będzie, każdy czytając na przykład chociażby Harry'ego Pottera, albo czytając Czwarte Skrzydło, nie wiem, jakąkolwiek książkę Hobbita, każdy będzie sobie wyobrażał jednak to trochę inaczej, jak to czyta. Te różne krainy i tak dalej. Oczywiście jest ekranizacja, więc jak już jest ekranizacja, to troszeczkę bardziej mamy takie naprowadzenie, ale jeśli nie ma tej ekranizacji, no to macie tak wielkie pole do popisu, bo bazujecie na jakimś krótkim opisie i musicie całe, dosłownie cały świat sobie wyobrazić od nowa, od podstaw. To zależy też, czy piszecie, czy czytacie, no bo jeśli piszecie jakąś historię, no to jednak możecie wszystko wymyśleć. Jeśli czytacie, no to jednak macie gdzieś tam wskazówki autorki, autora.
Trzecim pomysłem, aby poprawić swoją kreatywność i bardziej w ogóle te sposoby tyczą się, gdy macie jakiś konkretny projekt, czyli na przykład jak ja tworzyłam projekt początkowo Zaprzyjaźnij się z historią i gdzieś tam potrzebowałam pomysłu na koncerty, to ja zawsze gdzieś tam szukałam, wiecie, inspiracji. No i tak naprawdę jedną z najlepszych inspiracji, jaką możecie sobie dać, jest to wyjście do ludzi. Wyjście do kawiarni, wyjście na spacer. Kontakt z takim światem rzeczywistym, z naturą, gdzieś tam też pobudza naszą wyobraźnię. Dodatkowo wyjście i obserwacja ludzi też jest dla nas bardzo ciekawa, bo pokazuje to, na co normalnie człowiek zwraca uwagę. Też spotykamy się z różnym temperamentem, z różnym zachowaniem, z różnymi charakterami ludzi i tutaj przytoczę Wam historię, bo nie wiem, czy wiecie, ale Charles Dickens podczas pisania swoich książek, właśnie jak kreował różne postacie, to szedł do baru. I był to bar w Exeter, w którym byłam. No i właśnie w tym barze siedząc obserwował wiele różnych ludzi. Miał takie miejsce, gdzie było widać cały bar i obserwował każdą osobę i gdzieś tam jakieś cechy, albo temperament, albo jakieś zachowanie jest właśnie w postaciach z jego książek. Później tak naprawdę te osoby z realnych czasów włożył do swoich książek poprzez tą obserwację, więc to też gdzieś tam pobudza nasze zmysły. A dodatkowo wyjście do ludzi, czyli też różne wydarzenia kulturalne, od wystaw po teatr, kino czy koncerty. Mi zawsze koncerty, wszelkiego rodzaju jakieś takie wydarzenia kulturalne bardzo mocno pokazują coś, czego wcześniej nie widziałam. Zwracają uwagę na coś, czego ja wcześniej nie widziałam i zawsze też tyczy się to właśnie poznania nowych osób. I gdzieś tam po każdym koncercie wracam z taką świeżą energią, bo spotkałam masę ludzi, porozmawiałam z masą różnych osób, o różnych charakterach, o różnych temperamentach, o różnym, też różnym stylu, różnym ubiorze. I to jest niesamowite, że poznajesz tyle ludzi, a czysto teoretycznie jesteś, jesteście na tym samym wydarzeniu, a ludzie są tak odmienni, tak różni. Każdy jest na swój sposób taki specyficzny, ale w tym pozytywnym słowa znaczeniu, czyli taki wyjątkowy. A takim najważniejszym w ogóle punktem, od którego powinnam zacząć, że właśnie robiąc jakiś projekt, kiedy nie macie na przykład pomysłu na coś, to najważniejsze jest to, że jeśli siedzicie już nad tym wiele, wiele godzin i nie możecie nic wymyślić, to moi drodzy, najważniejsze jest odejście od tego problemu, od tego konkretnego problemu. To jest takie zjawisko w psychologii, które właśnie ma miejsce, że Nie skupiając się na tym problemie i siadając ponownie do tego problemu, nagle zapala nam się tak zwana taka żaróweczka. Także mam nadzieję, że pomogłam Wam i że wykorzystacie któryś z tych sposobów. Oczywiście nie zawsze musi się to sprawdzić, to są takie sposoby bardziej w, konkretnie w projektach. Ogromną nadzieję, że spróbujecie tej gry, bo ona jest naprawdę przekomiczna. Jeszcze jak dobierzecie się w dobre grono swoich znajomych, to potrafią wyjść niesamowite historie, gdzie będziecie płakać ze śmiechu. Także bardzo gorąco Wam polecam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu.